W dniach od siedemnastego do dziewiętnastego maja w godzinach od dziewiątej do siedemnastej na parkingu przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim stacjonuje cytomammobus. W tym czasie kobiety mają możliwość wykonania istotnych dla ich zdrowia i życia badań.
W Cytomamobusie w Sędziszowie przeprowadzamy mamografię i cytologię. To są dwa profilaktyczne badania dla kobiet w kierunku wczesnego wykrywania raka piersi i raka szyjki macicy. Badanie mamograficzne robimy na aparacie cyfrowym, na mamografię, na którym pacjentka ma wykonywane cztery projekcje piersi i lekarze podwójnie, czyli dwóch lekarzy ocenia jedno badanie. Kobieta rozbiera się, badanie trwa około dziesięć minut, podchodzi do aparatu mamograficznego i doświadczona techniczka wykonuje, wykonuje to badanie. W badaniu cytologicznym wymaz z szyjki macicy pobiera położna. Badanie trwa też około dziesięć do piętnastu minut. Panie są rejestrowane w, róż-, w równych odstępach, więc też y, można do nas zadzwonić, zarejestrować się na to badanie i przyjść w Sędziszowie y, do godziny siedemnastej.
Wbrew przypuszczeniom badania nie wywołują silnego bólu, a u niektórych kobiet ból nie pojawia się wcale. Jak się okazuje, obaw przed wykonaniem badania jest dużo więcej.
Jest taki mit, że to jest ucisk piersi. I oczywiście zdarza się, bo to w zależności od tego każdy z nas odczuwa inaczej. Ten ból może się pojawić, natomiast ucisk trwa dosłownie kilka sekund, więc no, my zawsze powtarzamy, że ból z powodu raka piersi jest dużo bardziej dojmujący i trudny i sam, sama choroba jest bardzo ciężka w porównaniu z kilkusekundowym uciskiem piersi. Panie boją się też, że to jest promieniowanie rentgenowskie. No dzisiaj aparaty mamograficzne są tak nowoczesne, że to promieniowanie jest naprawdę nieznaczne. Lekarze czasem mówią, że nawet oglądanie telewizji godzinę to jest więcej narażenia na takie promieniowanie elektromagnetyczne i dużo bardziej szkodzące niż badanie mamograficzne. Robimy je po to, żeby wykryć wczesny, wczesny, wczesne guzy raka piersi, żeby móc leczenie zrealizować w ciągu na przykład pół roku czy roku, a nie po prostu w późne nowotwory leczy się bardzo trudno, bardzo długo i czasami nieskutecznie. A takie kilkumilimetrowe guzy, które aparat mamograficzny wychwyci, a których nie da się wychwycić palcem, po to właśnie robimy tą profilaktykę.
Do skorzystania z badań zachęca rzecznik prasowy Narodowego Funduszu Zdrowia w Rzeszowie Rafał Śliż.
Każdy z nas zna hasło, że profilaktyka jest tańsza niż leczenie. Oczywiście absolutnie nie mówimy tutaj tylko i wyłącznie o tym wymiarze stricte pieniężnym.
Bo to, że fundusz mniej przeznaczy na profilaktykę niż na późniejsze leczenie, jest sprawą ewidentną, ale mówimy tutaj przede wszystkim o kosztach ze strony pacjentów i to nie tylko kosztach tych finansowych, dojazd do szpitala, dojazd do poradni, ale mówimy przede wszystkim o nerwach, o stresie rodzin i samych pacjentek, które musiałyby się znaleźć na oddziałach onkologicznych czy chirurgii onkologicznej, a wcale nie musiałyby, bo mammografia to bardzo proste, szybkie, krótkie badanie, które pozwala wstępnie ocenić, czy w naszym organizmie nie dzieje się nic złego, a jeśli tak, to na dużo wcześniejszym etapie wykryć zmiany nowotworowe i je odpowiednim sposobem wyleczyć bądź zdiagnozować dokładniej, niż sama później chirurgia, która niestety wiąże się z bardzo poważnymi konsekwencjami. A tutaj warto pamiętać i warto mieć na uwadze opinię lekarzy, że naprawdę zdecydowana większość zmian nowotworowych wykrytych na odpowiednio wczesnym etapie, który pozwala, na który pozwala mammografia, skutkuje zdecydowanym wyleczeniem.
Pomimo dużej świadomości i wielu akcji profilaktycznych wciąż wiele kobiet w powiecie ropczycko-sędziszowskim się nie bada.
Tutaj pozwolę sobie przytoczyć dane z całego powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Kobiet, które mogłyby wykonać mammografię już teraz, w tym momencie, jest około osiem i pół tysiąca. Natomiast jedynie dwa i pół tysiąca kobiet w ciągu ostatnich dwóch lat taką mammografię bezpłatną, bez skierowania wykonało. Zatem mniej więcej siedemdziesiąt procent kobiet, które mogłoby dowiedzieć się, czy w ich organizmie nie czai się jakieś zło, niestety z tego badania nie skorzystało do tej pory. Mamy nadzieję, że skorzysta. W myśl zasady, tak jak wspomniałem, profilaktyka jest dużo tańsza niż leczenie, ale przede wszystkim dla pacjentów jest bezpieczniejsza i pozwala stwierdzić, czy w organizmie nic złego się nie dzieje.
Jako przedstawiciel Zarządu Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego pragnę serdecznie w imieniu Ośrodka Diagnostycznego Chorób Nowotworowych Fundacji S O S Życie z Mielca, jak również Narodowego Funduszu Zdrowia, Podkarpacki Oddział w Rzeszowie, pana rzecznika, pana Rafała Śliża, w imieniu swoim zaprosić wszystkie kobiety do wykonywania badań mamograficznych i cytologicznych. Oczywiście aktywne kobiety to zdrowe kobiety. Pamiętajmy, że zdrowie to największy skarb, to bogactwo, to tak naprawdę błogosławieństwo naszego życia. Dbamy o to, a więc i zapraszamy kobiety do skorzystania z badań. Tutaj niedaleko mamy już Cytomammobus w okolicy Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim, na parkingu tejże instytucji. Te badania, jak słyszymy, możemy wykonać do dziewiętnastego maja w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Według danych pochodzących z Fundacji S O S Życie z Mielca wiem, że na dzień pierwszego maja z miasta Sędziszów Małopolski do badań mamograficznych zostało zakwalifikowanych tysiąc dziewięćset dwadzieścia kobiet, co stanowi sześćdziesiąt siedem procent populacji zamieszkałej w mieście. Natomiast z gminy tysiąc czternaście kobiet, to jest siedemdziesiąt jeden przecinek trzy owej populacji. Z kolei do badań cytologicznych zakwalifikowano z miasta i gminy pięć tysięcy dwieście dziesięć kobiet, co stanowi osiemdziesiąt procent objęty, kobiet objętych programem profilaktyki wczesnego wykrywania raka szyjki macicy. To bardzo ważne. Słyszeliśmy od pana rzecznika, że należy się badać. Profilaktyka jest tańsza później od długotrwałego leczenia, nieraz zagrażającego życiu. Dlatego jeszcze raz zapraszam wszystkie panie do wykonywania badań tutaj codziennie. Będą czekać pracownicy w jednostce mobilnej na parkingu Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim.
Z badań mammograficznych w cytomammobusie mogą skorzystać panie w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat, natomiast badania cytologiczne skierowane są do kobiet w przedziale wiekowym od dwudziestego piątego do pięćdziesiątego dziewiątego roku życia.
Oczywiście kobiety, które w tej kategorii wiekowej nie mieszczą się, również mogą takie badanie wykonać na podstawie zlecenia czy skierowania lekarza ginekologa, onkologa, chirurga, który widzi potrzebę wykonania takiego badania. Natomiast to tutaj w Cytomammobusie jest do wykonania dla kobiet z tej kategorii wiekowej bez skierowania i oczywiście bezpłatnie. Cały koszt pokrywa Narodowy Fundusz Zdrowia.
Na wyniki badań wykonanych w cytomammobusie czeka się do czternastu dni. Wyniki będą do odbioru w Urzędzie Miasta w Sędziszowie Małopolskim.